Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na naszym stole ponownie nasz odkurzacz.
Tak jest. Część druga, a dokładnie nasze modyfikacje.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Moi drodzy, odkurzacz odkurzaczem, odkurzacz już widzieliście.
Działa, warto dodać.
Tak jest. Zrobiliśmy jedną modyfikację estetyczną, tak? Taką, która jakby nie podobało nam się tak, jak to było wykonane.
Nie wpływa na działanie, ale ładnie wygląda.
Tak jest. I zrobiliśmy jedną modyfikację, która znacząco wpływa na działanie, co oznacza, że w tej chwili mamy prawdziwy...
Odkurzacz warsztatowy.
Tak jest. Prawdziwy odkurzacz warsztatowy, prawdziwy odkurzacz budowlany, nie po prostu odkurzacz. To co? Myślę, że nie będziemy przedłużać, pokażemy Wam, o co chodzi i jak to działa. Zapraszamy.
To pierwsza poprawka kosmetyczna. Dołożyliśmy zabezpieczenie filtra wylotowego od odkurzacza. Metalowa siatka perforowana. I można tutaj dodać, że jest to prezent od widza. Po naszej wizycie w qBRICK Studio w Krakowie odezwał się do nas jeden pan, pozdrawiam bardzo serdecznie, który powiedział, że ma takie siatki, pracował na nich ostatnio i bardzo chętnie się podzieli resztą. I dostaliśmy paczkę z takimi siatkami zabezpieczającymi.
I one, jak widzicie, mają już swoje miejsce, mają już to swoje zastosowanie, już ta biel nie razi tak z daleka, jednocześnie filtra przykryć bardziej nie możemy.
Tak jest. I jest zabezpieczony, wiadomo, ten filtr papierowy jest delikatny na uszkodzenia, także tutaj bez problemu, jeśli by się coś wydarzyło, to mamy pełne zabezpieczenie. Z przodu mamy dwie znaczące zmiany. Pierwsze, co rzuca się w oczy, pojawiło się gniazdko, standardowe nasze tablicowe. I dodaliśmy opisy do naszego włącznika, żeby nam się teraz nie myliło. Pierwsza pozycja to pozycja off, wyłączony odkurzacz. Druga pozycja, pozycja on, środkowa, działa tak jak działał do tej pory. Włączamy, odkurzacz zaczyna ssanie. Mamy dodaną pozycję auto, która jak w każdym odkurzaczu budowlanym działa na zasadzie, kiedy podłączymy elektronarzędzie do gniazda, odkurzacz uruchamia się automatycznie w momencie.
A jak to zrobiliśmy, to zobaczcie w tej chwili na przebitce. No i jesteśmy, słuchajcie, z takim wynalazkiem. To jest AVT 2474. Układ, który jest takim włącznikiem właśnie pomocniczym, który będzie nam służył za nasz włącznik naszego dodatkowego gniazda, które będziemy montować. I teraz co jest ważne? Nie będziemy Wam pokazywać całego procesu montażu, bo to jest bez sensu.
No tak, to podłączenie i wszystko to tylko czas schodzi.
Ten układ występuje w trzech wersjach. Wersja numer 1 to jest wersja taka, że dostajecie płytkę i wszystkie elementy luzem.
Wersja numer 2 to jest taka, że dostajecie płytkę zmontowaną. I wersja numer 3, czyli to, co my mamy w tej chwili, czyli wersja C2, to jest wersja, która ma dodatkowo pogrubione ścieżki, dzięki czemu możemy używać większego obciążenia, tak? Czyli bez pogrubienia ścieżek 2000 W, z pogrubieniem ścieżek 3500 W może przez ten układ przechodzić, co jest dla nas, myślę, najrozsądniejszym rozwiązaniem i dlatego postanowiliśmy tego użyć. Dlaczego ten układ? Żebyś nie było żadnych wątpliwości, o co chodzi. Projekty, które wykonujemy, to są projekty, które Wy możecie sami powtórzyć. Nie będziemy Wam pokazywać, jak robimy płytkę od zera, trawimy.
Tworzymy, lutujemy elementy i tak dalej, bo nie każdy zna się na elektronice, nie każdy w tym siedzi i byłoby to tylko dla małej liczby osób.
Dokładnie, dlatego postanowiliśmy wykorzystać coś, co jest na rynku i coś, co możecie kupić w takiej wersji. Czyli już gotowej i tylko wtedy wystarczy odrobina wiedzy elektrycznej, tak na dobrą sprawę.
Nawet wiedza elektryczna nie jest mocno potrzebna, bo gdy zajrzymy do instrukcji, to mamy ładnie rozrysowany cały schemat gotowego podłączenia, co i jak i gdzie, więc tylko odpowiednio oprawiamy przewody i wpinamy.
Dokładnie, więc no stąd ten pomysł. Koszt takiego układu to jest poniżej 30 zł za wersję do samodzielnego montażu i poniżej 60 zł za wersję taką, jak mamy tutaj, czyli wersję już zmontowaną z pogrubionymi ścieżkami przystosowanymi do tego wyższego obciążenia, czyli tyle musimy w ten nasz odkurzacz władować, plus dodatkowo gniazdo.
Tablicowe, tak jak w każdej wersji kolor czarny, żeby się za bardzo nie odróżniało od skrzynki.
Dokładnie i myślę, że z teorii to tyle i pokażemy Wam, jak to już będzie wyglądało na gotowo.
No i w momencie, kiedy podłączymy zasilanie, automatycznie odkurzacz się włącza. Kiedy wyłączymy elektronarzędzie, wyłącza się automatycznie razem.
Dobrze, żeby teraz nie było żadnych dziwnych sytuacji, testowaliśmy to na narzędziach tam 1500-2000 watów. To, co leży na stole, to jest szlifierka prosta, do której normalnie nie używa się, co prawda, odkurzacza, natomiast jest to jedno z najmniejszych, jeśli chodzi o ilość watów urządzeń, które mamy u siebie, czyli to jest dokładnie 600.
Odkurzacza 600 W. Włączamy tryb auto. Mamy przeskok, który było widać, dlatego że tryb auto jest na drugiej pozycji. Musimy przejść przez pozycję ciągłą, ale nie stanowi to żadnego problemu. Włączę.
Ale będziemy to zmieniać pewnie, bo przy kolejnych modyfikacjach.
Jeśli będzie tak.
Włączenie i wyłączenie następuje automatycznie.
No dobrze, ale przy piłach, wiertarkach i tym podobnych historiach 600 watów i więcej to jest standard. Ale przy szlifierkach to już jest tak, że jest tego dużo, tych watów jest dużo mniej.
Mamy tutaj takie maleństwo, 130 W.
Jak widzicie, z tak małym poborem również sobie ten nasz układ radzi.
No i pozycja druga działa niezmiennie. Po prostu włączamy odkurzacz, kiedy potrzebujemy. Przeróbka finalnie dobiegła końca.
Tak jest.
Wszystko się udało.
Tak jest. Operacja się udała, pacjent żyje.
Ma się dobrze.
Tak jest. Generalnie mamy tak, że osiągnęliśmy cel, który chcieliśmy, czyli możemy używać z elektronarzędziami przewodowymi, tak jak standardowe odkurzacze przemysłowe, co oznacza, że z tej skrzyni w tej chwili powstał nam w pełni.
Pełnoprawny odkurzacz warsztatowo-budowlany.
Tak jest, z tym, że to jeszcze nie jest nasze ostatnie słowo. I to też chciałbym, żebyście wiedzieli. To jest taka troszeczkę mała zapowiedź z czegoś, nad czym pracujemy, ale niestety tak samo jak z tym układem, który jest tutaj, czas testowania będzie troszeczkę trwał, więc to też nie będzie tak, że zobaczycie to za tydzień, dwa.
Tak.
Tylko potrzebujemy na to troszeczkę więcej czasu. Natomiast oczywiście działanie z urządzeniami przewodowymi jest jak najbardziej fajne. Natomiast jeśli zwrócicie uwagę na tą ścianę, to tutaj urządzeń przewodowych prawie nie ma.
Już coraz mniej
Tak jest, są w mniejszości, co oznacza, że trzeba będzie pomyśleć o odsysaniu dla urządzeń akumulatorowych.
akumulatorowych.
W związku z tym walczymy oczywiście i pracujemy z opcją Bluetooth do tego odkurzacza i to też chciałbym, żebyście wiedzieli, dlatego że no, efekty finalne na pewno zobaczycie.
Mogą być ciekawe.
Oczywiście mogliśmy ten, i to też jest ważne przede wszystkim, mogliśmy ten układ zrobić inaczej. Mogliśmy sami wytrawić płytkę, sami zaprojektować układ.
Dobrać elementy, zrobić to nie na układzie, tylko na przekaźnikach i stycznikach. Takie układy też są dostępne, ale postawiliśmy na prostotę wykonania, aby każdy mógł powiedzmy, bez większej wiedzy elektronicznej mógł złożyć ten układ.
Dokładnie. Na tym nam zależało, żebyście mogli ten odkurzacz w takiej dokładnie formie powtórzyć sami. Bo gdybyśmy zaczęli wrzucać jakieś schematy i tak dalej, wielu z Was mogłoby nie dać rady. Tu macie wersję dla oszczędnych, którzy potrafią poniżej 30 zł kupujecie układ, lutujecie sami.
Złotych.
Dla tych, którzy nie potrafią, poniżej 60 zł kupujecie układ zmontowany taki jak my kupiliśmy w tej chwili i użytkujecie go po prostu sami. Tyle myślę, jeśli chodzi o ten nasz odkurzacz.
Jak na razie tyle w temacie odkurzacza.
Tak jest. To jest opcja no druga, nie ostatnia pewnie.
Nie.
I co? I myślę, że tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć.
Kończyć.
Tak jest. Standardowo oczywiście zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie social media.
Na live'y, które odbywają się co niedzielę i vlogi, które wpadają od czasu do czasu.
Tak jest. No, do grup facebookowych, <clears throat> gdzie
Gdzie możecie mnie bardzo często spotkać.
tak, dużo częściej na pewno niż mnie. A my tymczasem kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska.
Hej!
Hej!